Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Pokaż co potrafisz. Hellcat był to mój ulubiony czołg do patcha 9.3. Zawsze jak ktoś się mnie pytał, Faja, twój ulubiony czołg? Odpowiadałem Hellcat. Szósty niszczyciel czołgu amerykański z obrotową wieżą. O! Co to się dzieje z tym T1 Heavy?
Właśnie sam nie wiem. Zdziwiłem się, co on tu zrobił. Może chciał się utopić, nie grać, zobaczył, jaka jest drużyna, jak wylosowało.
<laughs> No bo jest 33% szans na zwycięstwo, znaczy po śmierci tego T1. No, widać było dokładnie, że zakręcił w lewo i skoczył do wody i koniec.
Dokładnie.
Hellcat to był mój ulubiony czołg. No naprawdę, no, świetne działo, świetna prędkość, świetnie się poruszał, dynamiczny, z dobrym kamuflażem, no tylko że bez pancerza. I w patchu właśnie 9.3 niestety Wargaming uznał, że cholewcia, no faktycznie ten czołg jest za fajny, musimy go troszkę spieprzyć. No i go troszkę spieprzyli. Ale czy nadal jest to fajny czołg, to właśnie zobaczymy w tej bitwie, którą wykonał gracz Mlodydudi z klanu IS. Dobrze powiedziałem?
Tak, dobrze. Witam serdecznie wszystkich.
Mlodydudi, chociaż nie jesteś taki młody, no ale to już nieważne, są młodsi od ciebie.
Tak.
Na początku postanowiłeś rozwalić pirata, nie?
Tak. To był mój główny cel. Nie patrzyłem później na nic innego. On tutaj był największym zagrożeniem.
A czy tak naprawdę on był tutaj twoim na razie jedynym zagrożeniem, bo nikogo na razie nie miałeś do ustrzelenia. On się pokazał, a inni byli na kapie. Bo to jest bitwa spotkaniowa, czyli 15 minut walki o jedną bazę. Dobra, to oglądamy sobie, co tu się dzieje. Ty na razie jesteś skryty. Właśnie, no zauważyli cię. Niszczyciele czołgów z dobrym kamuflażem i z obrotową wieżą to jest właśnie taki plus, że w zasadzie wszyscy posiadacze Hellcata mają te moduły, czyli ładowanie, dosyłacz, no i lorneta i siatka. To jest w zasadzie moduły te chyba używa każdy posiadacz Hellcata. Ponieważ w czasie obrotu wieży nie traci się właśnie tego bonusu z lornety i z siatki. Okej. Tak, mam rację, Mlodydudi?
Tak, dokładnie.
Dobra, więc nadal sobie tu oglądajcie bitewkę, a ja wam powiem, jakie właśnie zmiany w patchu 9.3 dotknęły tego czołgu. A więc głównie to jest, i to główne zmiany, te takie na minus, to jest zdolność pokonywania twardego terenu o 10% zmniejszona, zdolność pokonywania średnio twardego terenu o 17%, zdolność pokonywania miękkiego terenu o 10% oraz maksymalna prędkość cofania została zmniejszona z 20 do 12. I to jest takie najbardziej zauważalne. Zawsze jak się wycofywałem kiedyś Hellcatem 20 na godzinę, myk, jestem, a tutaj tylko 12. Rozrzut działa najlepszego 90 mm przy obrocie wieży zwiększona o 25% oraz czas celowania, znaczy, przepraszam, czas przeładowania zmieniono z 8 do 8,5. Oczywiście to się przekłada, tak jak widać, na 7,33, ale z dobrą załogą, bo ty masz prawdopodobnie już dużo perków, nie?
No tam teraz chyba piąty już, jakoś tak.
No, bo było 6,9, o ile pamiętam, albo 6,8, a jest teraz 7,3, czyli zmniejszono, czyli nerfowi dotknęło nerfa działo, zawieszenie i cofanie. To są takie główne nerfy. Ale o dziwo można zobaczyć, że optyka w ruchu i podczas obrotu kadłuba została zwiększona o 57%. Szczerze mówiąc, o tym nawet nie wiedziałem, ale optyka jest bardzo zbufowana. Nie wiem, czy ty zauważyłeś tą właśnie kwestię optyczną tego czołgu?
Wiesz co, w sumie mało na to ogólnie patrzę.
Mhm. Dobra, ale teraz, bo my tak gadu gadu, ty masz 3 gwiazdki na dziale tego czołgu, czyli no można powiedzieć, lubisz grać też Hellcatem, nie?
Tak, mam na nim około tam, no niecałe 2000 bitew. Jest to mój ulubiony czołg. Po tym nerfie zagrałem nim parę bitew. Przestałem nim grać na kilka dni. Stwierdziłem, że a jednak jeszcze raz spróbuję, może się przyzwyczaję do niego teraz, jak tam się porusza i tak dalej i jednak znowu mi się spodobało to wszystko, co w nim jest i.
Mhm. Czyli nagle dowiedziałeś się, że w patchu 9.3 zostanie Hellcat mocno znerfiony. Na pewno byłeś zawiedziony na początku, tak?
Tak, ja po prostu do momentu wprowadzenia tego patcha to grałem maksymalnie ile tylko można nim było, żeby jeszcze, no jakby to powiedzieć, nacieszyć się tym, jaki on jest.
I co? I nastał patch, zasiadłeś w stery tego czołgu i co? I jak? Było tak strasznie, jak myślałeś, czy jednak nie jest tak źle, twoim zdaniem?
Wiesz co, pierwsza bitwa w nowym patchu, gdzie on dostał nerfa i właśnie udało mi się nabić trzecią gwiazdkę. I to mnie trochę zmotywowało, ale następna bitwa, jaką już rozegrałem, była tam tragiczna, zero damage'a, zginąłem tam chyba jako pierwszy czy drugi i no odechciało mi się właśnie grać. I wróciłem do niego właśnie po kilku dniach.
No i co? No i znerfiony Hellcat i szósty tier, działo 90 mm, już masz ponad 4000 obrażeń w tej bitwie. Oczywiście ta gra nie jest, wykorzystywałeś po prostu zalety tego czołgu i tak powinno się grać Hellcatem, raczej z dalsza, załączając lornetę i siatkę, no i oczywiście niszczyć wrogie czołgi.
Dokładnie, zwłaszcza że teraz jeszcze po tym patchu on już się nie nadaje do takiego, jakby to nazwać, spotowania bardziej, bo no, nie jest już tak zwrotny.
Prędkość została mu niezła, jest dosyć lekkim czołgiem, prędkość maksymalna 72 na godzinę, ale oczywiście no, jest teraz taki bardziej mułowaty i już nie tak żwawo jeździ po terenie. Można jeszcze powiedzieć o pewnej ciekawostce. Widzicie, jak dziwnie skonstruowana jest ta wieża. Z tyłu ma takie wystające cusik, w czym są niby naboje tam pochowane. I właśnie aż się zdziwiłem, przygotowując się delikatnie do tego odcinka. Pancerz wieży z przodu ma 70 coś milimetrów, a z tyłu 127. To jest chyba jedyna wieża w grze World of Tanks twardsza z tyłu niż z przodu. Nawet ty o tym nie wiedziałeś, bo też się zdziwiłeś, jak to sprawdzaliśmy, nie?
Tak, dokładnie. Nie, w ogóle byłem zdziwiony, na początku myślałem, że było źle wpisane tam w statystykach tego czołgu, a jednak się no, okazało prawdą.
Dobra, zostałeś sam na sam z Isem i tu tobie zostało 5 pocisków. Is tam jeszcze tego HP mu zostało sporo, a ty jesteś na hita.
Jestem na hita. Już w tym momencie myślałem właśnie, że już po mnie i pomyślałem, że może właśnie go objadę tam od strony ich respa, ale zdążyłem tylko wyjechać z kapa i on też od razu wjechał. Stwierdziłem już tam, bo pobawię się z nim tutaj na kapie. I zobaczycie dalej, co będzie.
Tak jest. Słuchaj, tak naprawdę ta decyzja nie byłaby zła, bo zdążyłbyś spokojnie w minutkę objechać tą mapkę prawdopodobnie i go zauważyć gdzieś i postrzelać w niego. No ale jednak nie byłeś pewien, czy się uda, więc zostałeś. No i zobaczmy. Is 1200 HP, ty 170. Zobaczymy, kto zwycięży. No ja bym stawiał na Isa raczej.
On tutaj właśnie wyjechał. On tu właśnie wyjechał za bardzo na pewniaka i udało mi się ustrzelić mu gąskę. I zaraz zobaczycie, co się stanie. O!
I został podpalony. Ale się zgasił.
Dzięki. Zgasił się, zgasił.
Znaczy jeszcze tak i tak musisz w niego strzelić.
Tak, i to był taki strzał. Już się trochę przestraszyłem, bo wyjechał. Myślałem, że zaraz we mnie strzeli, więc strzeliłem i od razu uciekałem. I tutaj znowu.
No niestety się spalił, bo gdyby się nie spalił, to jeszcze byś miał szansę na Fadina, nie? <laughs>
Tak, dokładnie.
Okej, no bitwa oczywiście nie była to najbardziej dynamiczna bitwa, jaką widzieliście, ale pokazująca, że tak naprawdę znerfiono nam tego Hellcata, ale nadal jest to świetny, nadal ma świetny kamuflaż, bardzo dobre działko, wolniej przeładowujące, większy ma rozrzut w czasie jazdy, gorzej jeździ po złym terenie, ale nadal Hellcacik bawi. Jak widać 5660 obrażeń, 8 zniszczonych czołgów i 2270, bardzo ładny exp pojedynczy, Relay Waters, specjalista, High Caliber, Tank Sniper, Defender i jakieś tam jeszcze medaliki. No i zarobiłbyś 50, prawie 3000, gdybyś grał z premką.
Dokładnie, tak.
Czy bazowy exp miałeś kiedyś lepszy niż ten, czy to w zasadzie można powiedzieć najlepszy twój mecz czołgiem, którym rozegrałeś bardzo dużo bitew, jak on jeszcze był lepszy?
Powiem tak, bazowy to jest mój najlepszy, co prawda największe doświadczenie za bitwę mam jeszcze większe, ale to dzięki premce. A tutaj gdybym miał premkę, to z tego co kojarzę, to miałbym chyba 3405, jakoś tak.
Tego doświadczenia, także to już byłby no ładny rekord.
Mhm. Mhm. No i zrobiłeś to po nerfie Hellcata. Bo ile ty bitew rozegrałeś przed nerfem, przed patchem 9.3? Chyba z 1500 czy więcej?
Tak, około 1500.
Mhm. No i najlepszą swoją bitwę zrobiłeś, najlepszą, jeżeli chodzi o exp i prawdopodobnie obrażenia, zrobiłeś
Tak, właśnie patrzyłem na WOT Replaysie tam i ze wszystkich wrzuconych powtórek na Hellcacie moja była na pierwszym miejscu właśnie pod względem doświadczenia bazowego i zdobytego damage'u.
w tym patchu.
Tak.
No, bo ja już nawet pokazywałem z lepszym expem bitwę Hellcatem, z mniejszymi obrażeniami, ale w tym patchu jest to najlepsza bitwa jak na razie zarejestrowana na WOT Replaysie, jeżeli chodzi o exp i o obrażenia. Okej, to ja jeszcze tam w opisie podam meczyk właśnie z Hellcatem sprzed nerfu, to sobie porównacie do tego, jak gra właśnie teraz Hellcat. Klan IS to tu ma związek właśnie z czołgiem radzieckim, czy czemu IS?
Nie, IS to jest rozwinięcie Immortals.
Aha.
Jest to ogólnie no, długa historia, bo najpierw było jeden IS, czyli tam First Immortals Squad. Później mieliśmy fuzję z takim jednym klanem. Nie wypaliło, zaczęliśmy się tam, jak to nazwę, gryźć i stworzyliśmy oddzielny klan IS. Już bez dopisków, bez dopisku 1.
Mhm.
Ogólnie jest to dosyć nowy klan, także rekrutujemy, serdecznie zapraszamy i no.
Mhm. To chcesz jeszcze kogoś pozdrowić na koniec?
Tak, chciałem pozdrowić przede wszystkim wszystkich kolegów z klanu, kolegę MVPSA, który właśnie nie lubi, jak się mówi MVPSA, to jest właśnie z GTA San Andreas. I tak chyba z GTA ten nick, Przybyla i Combat MM, z którymi najczęściej gram też właśnie tutaj w tą grę.
To pozdrawiam również, dziękujemy za uwagę i zapraszam do następnych odcinków. Na razie.
Cześć.